Ostatnio 4 strzeliłeś.
Ty, w Ameryce ostatnio 4 gole strzeliłeś, nie?
No, no. Słucham?
W Ameryce ostatnio 4 gole strzeliłeś, bo w Nowym Targu chyba nigdy nie strzeliłeś 4 goli w jednym meczu, nie?
Nie wiem, no nie wiem, nie pamiętam, że już strzelił 4 gole, no cieszę się, że tak padło.
W juniorach też?
Nie wiem, juniory to już w ogóle, o juniorach w ogóle nie pamiętam.
Ale skąd ta taka forma? Czy to już w ogóle budowaliście ją tu, czy jest jeszcze ten entuzjazm po reprezentacji Polski taki?
Nie wiem, ciężko powiedzieć, no raz się przyjeżdża z kadry i się nie strzela, raz się przyjeżdża i się strzela. Także no nie wiem, czy to jest, no cieszymy się, że wygraliśmy te 12-1, ale tak jak mówię, proszę od nas nie oczekiwać, że będziemy w każdym meczu strzelali po 10 bramek, bo każdy mecz w playoffie jest inny, jutro może być na styku, to nie wiem, czy to zbyt dobrze, żebyśmy aż tyle goli strzeli w jednym meczu, lepiej może było wygrać trochę mniej, a zachować to na później, no nie wiem.
Powiedz mi, bo początek był właśnie taki niewyraźny, o przystanie 1-1, Orlik momentami miał tam sytuację.
Miał okazję strzelić na 2-1, różnie ten mecz mógł się potoczyć, na pewno wtedy chłopaki by dużo bardziej powalczyły, no ale nam się udało strzelić 3 szybkie bramki, troszeczkę to ustawiło ich, stonowało, no wiadomo, mają tam jakieś problemy swoje i cieszę się.
Krystian, z całym szacunkiem dla Orlika, ale taka forma czy taki przeciwnik?
Nie wiem, nie mam pojęcia, naprawdę trudno mi odpowiedzieć, no po prostu się udało, no.
No bo powiedzmy szczerze, Orlik napędził wam trochę stracha, ale to chyba trochę było wasze rozkojarzenie. Przecież tak naprawdę przy tym golu na 1-1 to mieliście asystę.
No nie wiem, no tak jak mówię, oni tak samo trenują, ćwiczą coś, mają coś założone, wszystkie bramki w hokeju padają po błędach, więc po prostu oni dzisiaj popełnili więcej. Dobrze, że nam się przytrafił jeden, no i oby było jak najmniej w tym playoffie.
Jest akcja marketingowa z kibicami. Ja się chciałem dopytać, czy wy w szatni, ty zapuszczacie brody na playoffie? Rzeczywiście, jak jest jakaś taka umowa, że nie golimy się?
No to nie, no to jasne, no to już kto siedzi w hokeju, ten wie, że po prostu no, hokeiści na playoff nie golą się po prostu, no i tyle.
Nie będzie.
Nie, nie.
Krystian, jeszcze takie pytanie. Wróćmy na chwilę do Budapesztu. Wielki sukces. Macie świadomość, że polska reprezentacja w meczu o punkty, o stawkę po raz pierwszy od 14 lat pokonała kogoś z elity. Ostatni raz Jacek Płachta był wtedy jeszcze na lodzie.
Nie, nie, to już, że tak, no nie, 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 ja się nie zagłębiam w takie statystyki, ani nic, no proszę mi wierzyć, no ciężko mi odpowiadać teraz na pytanie, teraz mamy playoff, to było, minęło, to już chyba tydzień minęło od tego czasu, także cieszę się, że reprezentacja też gra lepiej, to dla naszego sportu jak najlepiej, dla kibiców, żeby przybywało ludzi na trybunach, żeby pieniądze się pojawiły, że nie wiem, z państwa, skądkolwiek, żeby zaczęły jakieś dotacje dla dzieci, żeby to szło w dobrym kierunku. Dziękuję.
Gratulujemy dzisiaj.
Nie stresuj się tak, bo jeszcze jutro.